Palant powraca!
Michał, Tonio, Jak długo już grasz w Palanta?
Tak. Już będzie 10 lat na pewno, myślę, że 10 lat. 2015 rok to był początek.
Czyli jesteś jednym z największych weteranów.
Zdecydowanie tak. Fizycznie i doświadczeniem czasowym, w sensie długości grania, tak, na pewno.
Okej, a co najbardziej lubisz w grze w Palanta?
Myślę, że najbardziej cenię sobie to, że mamy fajną grupę ludzi, która się spotyka regularnie i tworzy tę grę, bo to jest najważniejsze, myślę, dla mnie. No poza tym zmusza do ruchu oczywiście i daje się okazję do tego, żeby rywalizować nawet na poziomie ogólnopolskim o jakieś trofea, co też jest bardzo ważne dla kogoś, kto lubi sport albo wydaje mu się chociaż, że lubi, ale nie miał okazji spróbować gdzieś na jakimkolwiek poziomie rywalizować w turniejach różnych, szczególnie na szczeblu całej Polski, to jest fajne uczucie.
Jak zachęciłbyś innych, którzy w ogóle nigdy nie grali jeszcze w Palanta, przynajmniej z nami, do spróbowania swoich sił w tym sporcie?
Polecam przyjść na nasz trening lub każdego innego zespołu w Polsce. Zobaczycie, że to są świetni ludzie. Mamy super atmosferę. Polecam pojechać z nami na jeden wyjazd turniejowy. Zobaczycie, że jest naprawdę bardzo fajnie. Gramy, jest ciężko na turniejach, ale też lubimy się pobawić, także jesteśmy zgraną paczką i to najbardziej zachęca do tego, żeby uczestniczyć w tym sporcie. Chociaż oczywiście samo granie i sport też jest bardzo ważne, więc zmusza to do jakiegoś wysiłku, do rozwoju i myślę, że warto spróbować, bo jesteśmy bardzo fajni i zapraszamy.
Ostatnie pytanie, jak oceniasz wasze szanse na obronę tytułu w drugim sezonie Polskiej Ligi Palantowej?
Nie wyobrażam sobie innego scenariusza jak obrona tytułu i zwycięstwo.
Sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich NOWEFIO na lata 2021 do 2030.